Niezależnie od tego, czy jesteś wędkarzem, czy po prostu idziesz na spacer, to pamiętaj, że wchodząc na lód zawsze podejmujesz ryzyko. Nie wchodź na zamarznięte zbiorniki wodne i akweny bez opieki dorosłych. Jeżeli masz zamiar to zrobić, przygotuj się odpowiednio. Przygotuj rzeczy na przebranie w nieprzemakalnym plecaku lub spakowane w taki sposób, aby nie zamokły w przypadku, gdyby załamał się pod tobą lód. Będziesz musiał jak najszybciej założyć suchą odzież. Ułóż ją w takiej kolejności, w jakiej będziesz zdejmował mokre rzeczy. Załóż kask na głowę. Wyposaż się w nakładki z kolcami na buty. Nie zdejmuj plecaka, kiedy jesteś na lodzie. W przypadku wpadnięcia do wody pozwoli ci on utrzymać się na powierzchni. Zaopatrz się w kolce lodowe i gwizdek. Najlepiej trzymaj je przewieszone na szyi. Jeżeli załamie się pod tobą lód, w momencie wpadania rozłóż ręce na boki, zamortyzujesz uderzenie, może uda się tobie wesprzeć na mocniejszym lodzie. Po wpadnięciu do wody postaraj się uspokoić oddech. Użyj gwizdka, aby zwrócić na siebie uwagę. Użyj kolcy lodowych przewieszonych na szyi. O ile to możliwe, postaraj się wychodzić w stronę, z której przyszedłeś. Maksymalnie wyciągnij obie ręce z kolcami na powierzchnię lodu i wbij je. Postaraj się podciągnąć i wyjść na powierzchnię lodu. Spróbuj najpierw zarzucić jedną nogę. Wychodząc, rozłóż ciężar ciała na jak największą powierzchnię. Jak najszybciej po wyjściu zacznij się przetaczać, aby maksymalnie oddalić się od przerębla. Następnie odczołgaj się jeszcze, wstań i udaj się w stronę brzegu, wybierając bezpieczną drogę. Jeżeli wszelkie próby kończą się niepowodzeniem i czujesz, że opadasz z sił, załóż ręce na powierzchnię lodu, co w przypadku utraty przytomności uniemożliwi opadnięcie do wody. Kiedy dotrzesz na brzeg, przebierz się jak najszybciej. Pamiętaj, aby w pierwszej kolejności porozpinać zamki, guziki, rozwiązać sznurowadła, zanim zamarzną i dopóki nie masz upośledzonej sprawności manualnej. Chroń telefon przed zalaniem i przed zimnem. Sprawny telefon przyspieszy sprowadzenie pomocy. Przed wyjściem z domu poinformuj rodzinę, znajomych, jaki jest cel i przewidywalny czas Twojej wyprawy. Chroń się przed wiatrem.
Dobrze, aby towarzyszył Ci ktoś podczas wyprawy. Unikajcie jednak przebywania blisko siebie. Możecie połączyć się długą liną. Dobrze, abyś miał ze sobą krzesiwo lub inne źródło ognia. Możesz wykorzystać zmoczone buty, pod warunkiem, że zachowasz suche stopy, na przykład izolując je workiem. Jak najszybciej wezwij pomoc lub udaj się w stronę najbliższych zabudowań. Unikaj wchodzenia na lód o wątpliwej grubości. Śnieg zalegający na powierzchni lodu utrudnia właściwą ocenę sytuacji. W miejscach występowania zarośli, pod mostami, przy ujściach cieków wodnych lód jest słabszy. Słuchaj i obserwuj pokrywę lodową. W razie niepokojących objawów, o ile nie stanowi to zagrożenia, wycofaj się tą samą drogą, którą przyszedłeś. Jak najszybciej wezwij pomoc. Postaraj się zapewnić sobie pomoc osób trzecich.
trzysta dwadzieścia jeden do dziesięć.
Zgłaszam.
Jesteśmy w Myślęcinku przy stawek z wyciągiem do nart wodnych. Wezwij pomoc. Mamy osobę, pod którą załamał się lód. Podchodzimy do niej. Jak mnie zrozumiałeś?
Myślęcinek, stawek z wyciągiem do nart.
Film Paulina.
Przed wejściem na lód zapewnij sobie jakiś przedmiot, który umożliwi Tobie podjęcie poszkodowanego bez zbliżania się do krawędzi przerębla i wyciągnięcie go na lód.
Idziemy do ciebie!
Mogą to być połączone szaliki, kurtka, sanki, gałąź, drabina.
Podchodzimy do ciebie! Asekuruję cię.
Wejdź na lód, o ile to bezpieczne, i czołgaj się w stronę tonącego.
Powoli. Ciągnij szalik.
Jeżeli jest więcej osób, utwórzcie drabinkę z ludzkich ciał.
Trzymam cię za nogi. Ciągnij szalik. Podaj mu dwoma rękoma.
Przy podejściu do poszkodowanego podejmuj go zawsze nakładając swoje ręce na ręce tonącego. Uchroni cię to przed wciągnięciem przez osobę ratowaną. Jak najszybciej rozpocznijcie przetaczanie po powierzchni lodu od krawędzi przerębla.
Paulina, odciągaj! Okej, rolujemy. Jeszcze jeden obrót. Okej.
Postaraj się jak najdłużej rozkładać ciężar ciała na jak największej powierzchni i bezpieczną drogą udajcie się w stronę brzegu.
Tam.
O ile to możliwe, przebierz ratowaną osobę w suche rzeczy lub po ściągnięciu możliwie jak największej ilości mokrej garderoby ogrzewaj ją ciepłem swojego ciała. Jak najszybciej musicie zapewnić sobie schronienie. Nie podawaj poszkodowanemu alkoholu.
trzysta dwadzieścia jeden do dziesięć. Mamy poszkodowanego na brzegu. Jest wyciągnięty, wyciągnięty z wody. Silne objawy wyziębienia. Hipotermia. Przyspiesz pomoc.